Jak wiecie, wydarzyła się rzecz straszna, zresztą sami widzicie. Jeżeli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, koniecznie nadróbcie. Będziecie wiedzieć, jakim cudem dostałem się właśnie w to miejsce. Na sam kraniec Netheru, na samą górę Netheru. Czy próbowaliście się tam kiedyś dostać? Słyszałem, że da się perłą, ale ja nie mam perły, żeby wrócić i nawet nie wiem, jak to zrobić, więc jestem zmuszony iść na kordy minus 666 i minus 666. Sprawdziłem, w którą jest to stronę i jest to dokładnie mniej więcej w tym kierunku. Obawiam się, że może to naprawdę, wiecie, nie może tam czekać na nas jakaś dobra rzecz. To jest po prostu niemożliwe. Ten on na bank przygotował dla nas coś strasznego. I przekonamy się, co to takiego jest dopiero, kiedy tam pójdziemy. Więc dzisiaj właśnie mam taki plan tam pójść. Bądźcie razem ze mną, oglądajcie do samego końca. Pamiętajcie o czerwonym przycisku subskrybuj, a następnie oczywiście dzwoneczek, który obok niego jest, żeby nic nie przegapić. Jest to mega ważne, bo sami widzicie, co się teraz dzieje. Masakra. W dodatku mam 29 poziom. Jeżeli ja zginę też z tym poziomem, to ja nie wiem, w ogóle nawet nie wiem, jak ja miałbym zginąć, bo nie mogę nawet spaść z wysokości, a w sumie jakbym się zabił, to mógłbym odrodzić się w Wojanowicach 2.0. To jest jakieś wyjście, przyznajcie sami. Dobra, kierujemy się w tą stronę, tutaj właśnie są te kordy minus 666 i minus 666. Powiem wam otwarcie, jest to całkiem blisko. Nie jest to jakoś ultra daleko, więc nie muszę biec jakiś ultra ekstra kawał drogi. Spokojnie, mogę sobie tutaj to przebiec i nie zabierze mi to aż tyle czasu. Boję się, że <gasps> To już? Czy co to jest? W sensie... Czekaj, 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 bo ja kiedyś grałem w Minecraft w trybie kreatywnym na takim, wiecie, świecie super flat, czyli taki jest po prostu cały super płaski. I wygląda dokładnie tak samo jak tutaj, tylko wszystko jest zrobione z dirta. I wiem, że co jakiś czas pojawiały się wioski na takim świecie, ale pytanie, czy to jest normalne, żeby na górze Netheru też się coś takiego robiło? Nie wiem, powiem wam, to mnie teraz bardzo zdziwiło, ponieważ, no nie wiem, może to jest normalne, nie wiem, czy to w ogóle się, czy to są te kordy, te 6, 6, no idziemy w tym kierunku, to wydaje się, jakby to było dokładnie w tym miejscu. Słuchajcie, dojdę tam i sprawdzę, czy to są na pewno te kordy, ale powiem wam, że... Okej. Ej, to chyba nie jest normalne. Dobra, przyznaję, to nie jest normalne. To, co my tutaj widzimy, to jest...
To na pewno... Co? Tu jest krowa! Ale to nie byle jaka, tylko taka... Pierwszy raz widzę tą krowę. Ja cię kręcę. Pierwszy raz widzę tą krowę. Taką grzybową, widzicie? Mushroom crew, czy coś takiego się to nazywa. Patrzcie na to, ale jajca! O, jakieś skrzynki. I tu jest również świnka! Dwie świnki! To są w sumie chyba... Jest kuzyn i kuzynka świnki Halinki. A to mućki dwie, ale takie grzybowe mućki, jakbym miał to określić w sumie. Co tu się w ogóle dzieje? Gdzie ja jestem? Czekaj. Oh boy, to jest tablica! Jego tablica. Dobra, czekaj, sprawdzę kordy dokładnie i dam wam znać w ogóle, gdzie my jesteśmy. Okej, kordy minus 6, 6, 6, 6, 6, 6 są dokładnie w tym miejscu. W tym tutaj miejscu. Ej, lol, tu jest pusto. Tu jest pusto. No i nic nie ma. Okej, czy to tak powinno być? W ogóle to wygląda na wioskę, a tutaj kompletnie nie ma żadnych villagerów. To jest tak pusto. To wygląda jak taka opustoszała wioska. Dobra, ja nie chcę nawet czytać tej tabliczki, wiecie, tej tablicy. Ja wolę tutaj, nie wiem, przejść się naokoło, sprawdzić te tutaj tereny i poszukać może jakiegoś wyjścia stąd, co? Czekajcie, no nie no. Chyba, a może jakaś druga wioska mi się pojawi po jakimś momencie, co? Może to jest realne. Ale nie, nie, no nic mi się nie pokazuje. Wydaje mi się, że jesteśmy skazani na tą wioskę tutaj. Musimy tutaj po prostu być. Tylko w jakim celu teraz pytanie? Po co mamy tutaj być? O nie, robię się głodny. A właśnie, jak ja mam zdobyć jedzenie? Czekaj. Czekaj, czekaj, bo nigdy nie ogarniałem tej krowy grzybowej. Jak się ją... Jeżeli ją się wydoi, dostaje się mleko, ale czerwone? Czy jakieś inne? Dobra, czekajcie. Nie mam wiaderka żadnego, ale chyba mogę zrobić... Czekajcie, w ogóle sprawdzę, co jest w tym skrzynkach tutaj. O, ziemniaki! Kozak, dobra. Tutaj mamy pszenicę, dobrze. A to mamy tablicę. Nie chcę jej w ogóle czytać póki co. Mnie to nie interesuje teraz. Okej, dobra, tutaj nie ma nic w tych skrzynkach, okej. No dobra, to spróbujemy sobie ściąć... Ojejku, jak mnie zlagowało. Co? Dlaczego? Dobra, spróbuj... Ej, no jak mnie dziwnie laguje. Tutaj jest jakoś niefajnie. Dobra, zetniemy sobie to drzewko. Zrobimy sobie crafting table. Od zera zaczyna Wojtek znowu. Dobra, cyk, cyk. I czekaj, czy można robić michy, drewniane michy? Tak, dobra. I teraz czekajcie, patrzcie na to, patrzcie, uwaga. <gasps> What? On mi daje... Mućki mi dają zupę! Pyszne byli, zupka.
Nie, T, jak to było? Krzył, E, jem, co? Zupę. No to dzięki. <laughs> Mamy zupę od naszych krów. Od naszych muciek grzybowych. Dziękuję bardzo, mućka 1, mućka 2. Przy okazji dam wam jeść, jak już dałyście mi takie jedzonko, wiecie? Proszę. O lol, nigdy nie widziałem, jak te krowy... Co będzie, mała mućka taka kolorowa? <gasps> Ale słodziak! Ej, ja ich nigdy nie widziałem! W ogóle, gdzie one się respią? Czy one są dostępne w realnym, jakby wiecie, survivalu, ale ja ich nigdy nie widziałem. Trzymaj jeść, mały. Trzymaj. Ja ich nigdy nie widziałem, nigdy, nie wiem, one są na biomach chyba grzybowych, ale tak samo na biomie grzybowym nigdy nie byłem. Ej, patrz, laguje mnie. Zawsze jak której skaczę w tym miejscu, to mnie laguje. Okej, dobra, weźmy sobie szybciutko tutaj sadzonki. Sadzonki nam się oczywiście przydadzą. Już na wszelki wypadek już je tutaj zasadzę. Okej, zmniejszę render distance, żeby mi się aż tak nie lagowało. No i co? Przyszedł chyba ten moment, żeby przeczytać, co jest na tej tablicy, bo... No nie no jesteśmy chyba do tego zmuszeni. Albo wiecie co, może najpierw... Ja w sumie dobra, nie sprawdziłem jeszcze każdej miejscówki. Okej, więc sprawdzę każdy domek po kolei. Słuchajcie, tutaj jest tak pusto. Nie ma nic, nie ma ani villagerów, to wygląda na wioskę, ale nie ma villagerów. To co, ja mam sam tych villagerów tutaj ogarnąć, czy co? Nawet nie wiem jak. Tu jest jakaś wieża. Pa, tutaj też jest pusto. No nic tutaj kompletnie nie ma. O co tutaj chodzi? Czy ktoś mi wytłumaczy, co tutaj jest grane? O, dobra. Tutaj, no jakaś studnia, ale z wodą w wersji lawy. <laughs> Sami widzicie. Dobra. Przeczytajmy. Ej. A czekaj. A dobra. Zaraz sprawdzę coś, co mnie bardzo ciekawi. I mam nadzieję, że on tego nie przewidział i wydostanę się stąd. Ale najpierw przeczytam, co jest tutaj napisane. Uwaga! Zostałeś uwięziony w tym miejscu, dopóki nie wyśpiewasz mi wszystkiego o twojej nowej wiosce. Ej, chwila. Jemu chodzi o Wojanowice 2.0, ale... A, patrzcie, mogę sobie zjeść zupkę. A, zupka! Miam, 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 miam. Dobra. Czekajcie, dobra, wracajmy. Dopóki nie wyśpiewam mu wszystkiego o mojej nowej... A co mam mu mówić o mojej nowej wiosce? Przecież on podobno wie, gdzie jest moja nowa wioska, bo groził mi, że rozwali Pimpka i Halinkę. Czy to oznacza, że on nie wie, gdzie jest moja wioska? Bo, no każe mi się do niej, jakby, nie wiem, przyznać, wyśpiewać wszystko, co o niej wiem. Ale to przecież, gdyby on wiedział, gdzie ona jest, moja nowa wioska, to już by dawno w niej był. Więc po co on mnie tutaj przetrzymuje?
Ludzie, możliwe, że on w ogóle nie wie, gdzie jest moja wioska. W sumie sami przyznajcie, przecież kiedy doszedłem do portalu do Wojanowic 1.0, wyłączyłem nagrywanie, nie wróciłem do portalu do Wojanowic 2.0, więc możliwe, że on nadal nie wie, gdzie ja mam wioskę. To by było bardzo na plus. Okej, czytajmy dalej. Palion i Matruner już od dawna mi służą. Ty do nich również dołączysz. Nie ma opcji w ogóle, że ja mam być taki jak Palion? No może co? Jeszcze może czekaj. Muszę nawet sprawdzić. Nie no, nie mam nigdzie na szczęście czerwonych kolorów, ale co, może jeszcze stanę się czerwony jak Palion? Nie ma takiej opcji, ludzie. W życiu. Zakładam z powrotem zbrojkę. Dobra, czytajmy dalej. Będziesz zły dokładnie tak samo jak oni. No chyba oszalałeś ty, on. Nie ma opcji w ogóle takiej, on sron. Nie ma takiej opcji, gościu. Dopóki nie udowodnisz mi swojej lojalności, zostaniesz tu na zawsze. Ja się tutaj świetnie bawię. Czuj się jak u siebie. Ha, ha, ha. Ale to jest śmieszek ten cały on, ale to jest śmieszne. Ja słuchajcie, powiem wam, też dam wam taki śmieszny żart. Patrzcie, jest czapka i nie ma. A, jestem tak samo śmieszny jak on. Kiedy już zaczniesz umierać z nudów, schowaj do tej skrzynki wszystkie swoje itemki. A, czyli po to jest ta skrzynka. A do tego czasu nawet nie próbuj uciec i tak ci się nie uda. To zaraz się okaże, ty cały on, bo mam już świetny plan. I możliwe, że wyjdzie, słuchajcie. Dobra, ale póki co nic nie będę zdradzał. Sumujmy sobie to wszystko. Powiedzmy, co tutaj ogólnie się dowiedzieliśmy. Czyli tak, pewnie ten Onstron w ogóle nie wie, gdzie ja mam wioskę, całe te Wojanowice 2.0, bo jeżeli chce ode mnie uzyskać informację o mojej nowej wiosce, to pewnie o niej nic nie wie, więc to jest jeden plus. Dobra, lecimy dalej. Chcę, żebym przeszedł na stronę tak samo jak Palion i Matruner, na jego stronę, czyli chce mnie opętać, żebym stał się dokładnie tak samo, taki sam jak Palion i Matruner, czyli czerwony i opętany, no. Co oczywiście się mu nie uda, nie ma takiej opcji. I napisał, że dopóki nie udowodnię swojej lojalności wobec niego, zostanę tu na zawsze. <sighs> Dobra, będziemy musieli jakoś to przemyśleć. Najpierw chciałbym sprawdzić jedną rzecz. O co mi chodzi? Od samego początku mówię, że mam jakiś plan. Tutaj również mam plan zebrać te sadzonki, które tutaj są, ale zniknęły. Patrzcie, przed chwilą tutaj były, ale już ich nie ma. Dobra. Mam taki plan. Przecież jeżeli tutaj jest dirt, a tutaj jest bedrock, to pod dirtem powinien być netherrack, co nie? No tak to chyba działa. Dobra, czekajcie. Sprawdzamy, uwaga. 3, 2, 1. O, dobra, czyli jest bedrock nadal. A nigdzie indziej nie ma? Może tylko w tym miejscu. Czekajcie, czekaj, ja chcę to sprawdzić.
No tutaj nic nie ma. Dobra, nie, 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 no bez jaj. Dobra, czekaj, ja tam wskakuję i ewidentnie rozwalam całą tą trawę. Calutką trawę rozwalam. Gadać mi, gdzie tutaj jest wyjście. No nie wierzę. No nie ma, on to przewidział, że ja tak to będę rozwalał. Dobra, wiecie co, zabuduję to może jednak, bo tutaj jednak, wiecie, no fajnie jakby te krówki miały gdzie sobie tutaj spokojnie żyć, a nie latać po takim bedrocku gołym. Dobra, zabuduję, sorki krówki, sorki, musiałem to sprawdzić, mordeczko, odsuń się na chwilę, mordeczko, serio, okej. No, dobra, na szczęście tutaj wyszły, ty też, dalej, wstawaj, idź stąd. No dalej ruszaj się, lamusie, ta mała mućka nic nie chce ruszyć. O, pięknie, dobrze. Okej, teraz muszę, co ja mogę zrobić, jak ja mam teraz stąd wyjść? A, dobra, tak, okej, i tak, okej, super. Pozostało mi sprawdzić tylko z tej strony. Ale z tej strony chyba, no wydaje mi się, że jeżeli z tamtej strony przewidział to, no to z tej strony pewnie to samo będzie. No jak widzicie, póki co nigdzie nic nie ma, więc ja to od razu zabuduję. Okej, ale ostatnia szansa, że tutaj będzie jeszcze jakieś wyjście. Dobra, nie ma. Stało się, ludzie, no przewidział to i po prostu, no wyjścia nie ma w ten sposób, więc to akurat minus. Dobra, to co ja mam tutaj w takim razie robić? No przyznaję, no są nudy. A może, czekaj, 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 a może pod tym dirtem jest wyjście? Nie, też nie ma. Dobra, czekaj, sprawdzę jeszcze pod tym dirtem. Muszę dokładnie się upewnić, czy nigdzie tutaj nie ma wyjścia. Może on coś przeoczył. Dobra, tu. O! No nie, no bez jaj, no nie ma nic nadal. Ale lipa. Dobra, tutaj też. Muszę się na pewno upewnić, czy na pewno wszędzie tutaj jest po prostu bedrock? No bez jaj. Nawet w tym miejscu? Wszędzie jest. Słuchajcie, to jest lipa. No ludzie, nie wiem, co ja mam teraz zrobić. Dobra, czekajcie, jeszcze tutaj. Ostatnia szansa, słuchajcie. No nie ma. Nawet nie mogę wyciągnąć tego. Serio? O, dobra. No niestety drzewka rozwaliłem. Okej, nie mam pojęcia tak na serio, co ja mam tutaj robić. Faktycznie się trochę nudzę, ale no nie mogę tak po prostu przejść na jego stronę. Nie wiem, co ja mam teraz tak szczerze zrobić. Każe mi oddać wszystkie swoje itemki. I do tego czasu, jeżeli tego nie zrobię, to mam po prostu się nudzić. Nie wiem, ludzie, ja już jestem... Zastanawiam się, co po prostu w tym momencie zrobić. Napiszcie na dole w komentarzach, czy macie jakieś wyjście z tej sytuacji. Napiszcie, co uważacie, co powinienem zrobić w tym momencie. Jeżeli macie jakiś plan, Dajcie go na dole w komentarzach, napiszcie, pochwalcie się. Ja będę czytał komentarze, będę sprawdzał, czy macie jakieś ciekawe pomysły. No i spróbuję się jakoś stąd uwolnić, no bo nic innego mi chyba nie zostało do zrobienia, co nie? No to jest jedyny mój plan, właśnie wydostać się stąd. Może udałoby mi się zabrać jedną taką mućkę? Ona byłaby bezcenna. Ja cię kręcę, już bym wiedział, jakbym ją nazwał. No ale chyba nie, no póki co priorytet to się właśnie stąd wydostać. Ej, czekaj, mam pomysł. Uuu, czekaj. Patrz, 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 patrz. Uwaga. I teraz zobacz, z góry. Siup. Jop. <gasps> Ej, mogę na luzie zginąć. Dobra. Albo mogę przecież do lawy skoczyć, no ludzie. Ej, mogę do lawy skoczyć. To jest jakiś plan. Ej, dobra, to jest plan. Dobra. To słuchajcie, jak mi naprawdę nie będzie wychodzić, będzie mi się tutaj nudziło, a nie będzie żadnego innego wyjścia, to po prostu skoczę i albo się zabiję skacząc, albo wskoczę do lawy, to jeszcze zdecydujemy, ale jeżeli macie jakieś inne pomysły oprócz tych dwóch, czyli wskoczyć do lawy i skoczyć z budynku wysokiego, to dajcie znać na dole w komentarzach. Może uda się bez tracenia wszystkich itemków, bo nie ukrywajmy, też mam dosyć cenne itemki, a z tego co widać, on w ogóle nawet nie wie, gdzie ja mam wioskę, ten lamus jeden. Patrzcie. Bo mówi, że mam wszystko wyśpiewać. Ten gość w ogóle nie wie, gdzie ja mam wioskę. Lamus jeden, on sron. Więc piszcie na dole w komentarzach, co mam zrobić. Subskrybujcie kanał, wbijajcie do sklepu na wojanshop.pl, gdybyście chcieli na przykład taką właśnie kozacką czapeczkę. Dodatkowo zostały dodane naklejki na zeszyt, na przykład na imię, nazwisko, przedmiot, więc jeżeli chcecie wyróżnić się w klasie i na przykład na swój stary podręcznik od historii lub przyrki, jakoś go wyróżnić właśnie, to możecie nakleić taką naklejkę i po prostu się podpisać. Więc zapraszam, pierwsza linijka w opisie, do każdego zamówienia otrzymujecie zdjęcie z moim ręcznie podpisywanym autografem. Złoty autograf. Pierwsza linia w opisie, wojanshop.pl. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Elo! Puu!